Wszystkiego dobrego życzę wam.
Czego sobie życzycie z okazji Dnia Dziecka?
Ja, żeby zobaczyć na żywo Messiego i być na meczu Barcelony. Ja tak samo.
Dzień dobry. Co to jest dzisiaj za dzień?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Król do nas przyjechał. Niesamowite. Co za dzień dziecka.
No tak, no czołem.
A ciocia Monisia była grzeczna?
A oczywiście, cały rok. A to Mikołaj czy jak?
Wszystkie byliście grzeczne, tak? A pani była grzeczna?
Też. Panie prezydencie, dzisiaj w nietypowych okolicznościach rozmawiamy. Spotykamy się w jednym z grudziądzkich przedszkoli, całkiem przez przypadek. Zakończył bieg tramwaj, wesoły tramwaj z okazji Dnia Dziecka. No i właśnie, chciałabym powiedzieć, pamięta pan swoje dzieciństwo i to święto, kiedy się czekało rzeczywiście na te cukiereczki?
Dzieciństwo pamiętam, oczywiście pewnie nie całe, ale takie wybrane fragmenty, ale jakoś sobie Dnia Dziecka w tamtych czasach, lata 50., 60. nie przypominam. Dzień Dziecka chyba był później. Natomiast mam wiele miłych wrażeń, takich emocji pozytywnych, które pozostały z tego okresu. One utkwiły mi na zawsze w pamięci, dlatego być może tym dzieciom też takie pozytywne momenty utkwią w pamięci, dlatego tak się przebieramy, żeby tych chwil radości było dla tych dzieci jak najwięcej.
Jest pan dziadkiem i pradziadkiem, już <laughs> zaznaczmy. Już pewnie rano wnuk czekał na upominek.
Nie, dzisiaj dopiero będzie, bo ja wstaję bardzo wcześnie rano, to wnuk jeszcze śpi. Natomiast po południu z całą pewnością ten Dzień Dziecka jakoś postaramy mu się wspólnie z babcią i z jego rodzicami zagospodarować. Także on czekał na ten dzisiejszy Dzień Dziecka.
Dzieci dzisiaj mówiły mi, że też mają swoje zapotrzebowania. One mówiły, że chciałyby centrum zabaw, że chciałyby Aquaparku. No, mnóstwo różnych pomysłów mają i ten głos też jest chyba pomocny.
Doceniamy, wie pani, rolę dzieci i to, że ich potrzeby przede wszystkim, jako że weźmy place zabaw w mieście, modernizujemy je co roku. Dzisiaj jest 1 czerwca i dzisiaj też oddajemy już kolejny plac zabaw dla dzieci na zbiegu ulic, przy zbiegu ulic Dworcowej i Królewskiej. W przygotowaniu są następne dwa place zabaw. Jako że pan marszałek się włączył i na Strzemięcinie będzie, no tam jest co prawda plac zabaw, ale będzie znacznie rozbudowany, zupełnie inne gry i zabawy i staramy się robić w centrum miasta przy ulicy Szkolnej. Także zwracamy uwagę również na te place zabaw dla najmłodszych.
To jest pierwsza część naszej rozmowy. Już nieco poważniej będziemy rozmawiać za chwilę. Panie prezydencie, zacznijmy od informacji, która jest chyba najważniejsza w dziedzinie sportu. Olimpia Grudziądzka i pierwsza liga. To duże wyróżnienie, ale także zobowiązanie, prawda?
Tak, oczywiście i to jest to miarą postępu sportowego, organizacyjnego, szkoleniowego piłkarskiej drużyny Olimpii. Dlaczego mówię organizacyjnego? No bo wszystko zależy od głowy. Od głowy. W Olimpii są odpowiedni ludzie jako działacze, jest znakomity prezes. Od kilku lat, co jest ewenementem w tych drużynach ligowych, jest ten sam szkoleniowiec, jest pan Marcin Kaczmarek. Ja wspieram zespół Olimpii jak mogę. Oczywiście w granicach tutaj możliwości samorządu naszego. Również szukam sponsorów, część sponsorów dla Olimpii. Czyli to wszystko jest ułożone i najważniejsze jest, żeby to funkcjonowało obok siebie i wzajemnie się uzupełniało i żeby jeden drugiemu w kompetencje nie wchodził. Czyli te sprawy organizacyjne zadziałały, a resztę zrobili piłkarze.
Właśnie, teraz właśnie ja dlatego zadałam to pytanie, że pierwsza liga zobowiązuje, to także większe środki, większe nakłady, prawda?
I na funkcjonowanie zespołu, i na cały szereg spraw na stadionie. Po pierwsze, licencja na grę w pierwszej lidze wymaga, aby w ciągu 2 lat była płyta ogrzewana. Oczywiście tą wiosną były znane problemy z naszą płytą, jako że na wiosnę chcieliśmy przedobrzeć, ja mówię w klubie działacze i tą płytę mieć jak najszybciej gotową. Okazuje się, że natury nie wolno poprawiać. Jeżeli śnieg leżał na stadionie, to powinien do końca leżeć. Zgarnęliśmy szybciej śnieg, przyszedł mróz, poprzemarzało podłoże, no problemy. W tej chwili po zakończeniu sezonu, kończy się sezon 12 czerwca, musimy natychmiast przystąpić do przebudowy płyty. Przebudowy, czytaj ogrzewanie płyty, podlewanie płyty i na końcu dopiero murawa. I to wszystko musi się zakończyć do końca lipca.
Nie ma na to innego terminu, ani marzec nie pasuje, ani listopad nie pasuje. Po prostu wszystkie kluby to powinny robić w tym czasie.
Pierwsza liga to także promocja dla miasta, bo piłkarze z Grudziądza, ale także kibice, ci prawdziwi kibice, nie mylić z kibolami.
Telewizja Polska Czwórka, TV Sport 4 transmituje mecze pierwszej ligi, a więc to będzie ogromna promocja naszego miasta w Polsce. Promocja przy pomocy sportu, która jest też bardzo ważną promocją. Ja na to liczę, ale do tego trzeba było przez te 3 lata dojść. Cierpliwie, spokojnie, daleko poza mediami, to się wszystkie rzeczy działy, dzięki temu to wszystko szybciej szło, nie było żadnej presji. No i stało się to, o czym marzyliśmy.
Promocja przez sport, nie można też zapominać o innych klubach grudziądzkich, bo one też całkiem dobrze sobie radzą.
Wie pani, tak się składa, że mamy też inne kluby, ale najwięcej kibiców przychodzi na piłkę nożną i na żużel. Żużel też po pierwszej rundzie, czyli po połowie rozgrywek, jest na pierwszym miejscu, mając przecież w swojej lidze pierwszej takie zespoły jak Polonia Bydgoszcz czy Wybrzeże Gdańsk, a więc byłych ekstraligowców. No nic jeszcze nie mówię, bo tu dopiero, jak powiedziałem wcześniej, jest pierwsza runda i druga runda to dopiero się okaże, bo są również punkty dodatkowe, bonusowe. Jest zawsze, jak się kończy wzajemny mecz i rewanż, to kto jest lepszy, to otrzymuje jeszcze jeden punkt na dodatek, więc ta druga runda będzie miała, być może mieć zupełnie inny wymiar, więc tu jeszcze nie ma mówić hop, jak się nie odbyła, ale też tu jesteśmy w kręgu drużyn, które mogą awansować do ekstraklasy. Ja chodzę na wszystkie mecze, chodziłem, chodzę i pewnie będę chodził, dopóki zdrowie będzie dopisało, odpukać. I kibice mówią, czy my uradzimy? Czy my uradzimy?
No właśnie, to jest takie podstawowe pytanie teraz.
Podstawowe pytanie, bo to są sprawy organizacyjne, czyli przebudowę obiektów sportowych, bo i na stadionie żużlowym tak samo trzeba przebudowywać. Trzeba zrobić oświetlenie, zamontować krzesełek więcej, wydzielić parking dla maszyn sportowych oddzielnie, a dla maszyn, które porządkują stadion też oddzielnie, czyli polewaczka i ciągniki. Natomiast jest jedno zasadnicze pytanie i jeden, w zasadzie zasadniczy mój kłopot jako prezydenta miasta.
Jaki to kłopot?
Czy będą kibice chodzili? Bo my to robimy dla kibiców. Ostatnio byłem na stadionie żużlowym na meczu z Łodzią, z Orłem Łódź. 1000 sprzedanych biletów plus karnety to około 2000 kibiców. No dla kogo my to robimy, nie? Ja zachęcam Państwa, chodźcie Państwo na te mecze, bo to jest dla Was. Jak nie będą chodzili kibice, no to nikt nie będzie miał żadnej motywacji do pracy. Weźmy ten żużel. No, drużyna jest na pierwszym miejscu, czyli jest w ścisłej czołówce, czyli powinien być taki teoretycznie normalny doping. Idę na mecz, bo oni świetnie grają.
Bo moja drużyna gra.
Bo moja drużyna gra i wygrywa. No nie ma kibiców.
Jest ta część kibiców, która...
A co może być, panie prezydencie, powodem? Drogie bilety, czy może brak zainteresowania, może za mała promocja?
Ja myślę, że nie, czeka mnie pewnie jedno i drugie. Ja myślę, że również trzeba zmienić funkcjonowanie klubów w sensie marketingowym. Czeka mnie taka rozmowa z zarządem GTŻ-u, zarządem pewnie Olimpii, żeby zrobić wszystko, żeby wyjść z inną ofertą do kibiców. Z ofertą i biletową, być może rodzinną. Ja zakładam, że u nas nie było i nie ma z tych awantur z kibicami. My mamy w porządku kibiców, jak na razie. Jak są czasami, to były jakieś tam historie drobne, to kibice z zewnątrz przyjeżdżali, bo tak sobie założyli, że tu nie jest mecz piłkarski, tylko jakaś tam okazja do jakichś tam bijatyk. Ale to jest bardzo duża rzadkość. Ja zakładam, że tego nie będzie. Natomiast musimy wyjść z ofertą do kibiców biletową, musimy wyjść z ofertą informacyjną, nieco inną. To nie może być te standardy, jakie były x lat temu.
No bo jest jednak różnorodność. W mieście jest dużo dyscyplin i dużo, i wielu kibiców i każdy ma swój ulubiony zespół.
Jest dużo dyscyplin. Wie pani, to jeszcze oprócz piłki nożnej, oprócz sportu żużlowego, mamy najlepszych w Polsce tenisistów stołowych. Normalną rzeczą jest, że skoro wygrywają Mistrzostwo Polski drużynowe i indywidualne, to teraz będą chcieli zabłysnąć w Europie. To jest normalne. Mamy najlepszych w Polsce kolarzy torowych. W tej chwili znakomicie jeżdżą młodzi ludzie, juniorzy, młodzieżowcy na szosie. Wygrali wyścig w Grudziądzu, wygrali wyścig w Kłajpedzie, szykują się do Mistrzostw Polski. Są również inne dyscypliny, gdzie są sukcesy. Mamy w Ekstraklasie, czyli w najwyższej lidze rozgrywkowej, szachistów. O tym się nie mówi, oni spokojnie robią swoje. Czyli sport się rozwija. Mamy również coraz lepszą bazę. Ja z przyjemnością, podkreślam to słowo z przyjemnością, przyjmuję skargi. To jest ewenement na to, że nie ma miejsca na obiektach sportowych, wie pani. To znaczy, że o to mi chodziło.
Że jest duże zapotrzebowanie, ale to nie znaczy, że postawił pan kropkę nad i, bo wiemy, że kolejny Orlik będzie budowany w Grudziądzu.
Jest takie duże zapotrzebowanie. Kolejny Orlik będzie w tym roku, powinien być do końca czerwca wybudowany i jeszcze się przygotowujemy do kolejnego, bo ten program jeszcze w 2012 roku. Ale taka skarga jakiejś osoby, że nie ma miejsca na Orliku, że...
To pana cieszy.
No to oczywiście, że tak. No bo to znaczy, że obiekt jest wykorzystany.
No i o to chodzi. Panie prezydencie, mówiąc o promocji przez sport, nie możemy zapomnieć o promocji gospodarczej. Grudziądz znalazł się na drugim miejscu Złotej Setki Pomorza i Kujaw. To właśnie podkreśla, że miasto, samorząd jest otwarty dla przedsiębiorców, dla potencjalnych inwestorów.
Zgadzam się z panią i tu jest również cierpliwa praca. Cierpliwa praca, niestety często w ogniu krytyki, szczególnie mediów pisanych, które podkreślają, ile tam wydaliśmy na promocję, nie jaki był sens tej promocji, tylko ile tam wydano pieniędzy i ile kosztowały delegacje osób, które tam uczestniczyły w jakichś tam targach promocyjnych. My musimy swoje robić.
Robić promocję gospodarczą, podkreślam zawsze, że ona jest trudno wymierzalna.
No na efekty trzeba zawsze trochę poczekać.
To jest tak jak profilaktyka zdrowotna. Ona powinna być musowo, ale w tej chwili...
I nigdy nie wiemy, czy zachorujemy.
Tak jest, tak jest. Nigdy nie wiemy, czy zachorujemy i nigdy nie wiemy, w jakim momencie informacja o naszych propozycjach doszła do przyszłych inwestorów. Nigdy nie wiemy.
Ale bez takiej promocji trudno sobie wyobrazić to.
Bez promocji tak. Trudno sobie wyobrazić rozwój Grudziądza i ja jestem, od razu powiem, przeciwnikiem różnych konkursów, przecież nie po to się pracuje, żeby gdzieś tam w konkursie dobrze wypaść. One są pokłosiem tego, co robimy. To robią jakieś firmy zupełnie niezależne i my się dowiadujemy z zewnątrz, że gdzieś tam jesteśmy w czołówce, czy tutaj, jeżeli chodzi o ranking samorządów w tej złotej setce Pomorza i Kujaw, czyli niezależnym organie, który to wyliczał, że na drugim miejscu jesteśmy, jeżeli chodzi o promocję gospodarczą. To jest efekt wieloletniej pracy cierpliwej, że tak powiem, w ogniu krytyki.
Dziękuję bardzo. Moim Państwa gościem był prezydent Grudziądza, pan Robert Malinowski. Dziękuję bardzo za rozmowę, panie prezydencie.
Dziękuję. Dziękuję.
Państwu bardzo dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym programie z cyklu Skaner Grudziądza, jak zawsze w piątek po magazynie historycznym. Dziękuję i do widzenia.